Siemaneczko, jestem AMURTV. Dziś otworzymy sobie paczkę od firmy PotraFish. Jeśli chodzi o tę firmę, zajmuje się ona głównie dodatkami, a także różnego rodzaju glinami do zanęty. Zobaczymy tutaj z wewnątrz tej paczuchy. Mam nadzieję, że wiele fajnych dobroci. Paczka waży 15 kg, więc tutaj jest całkiem tego jest sporo. Jeśli wam się filmik spodobał, pamiętajcie także tutaj o subskrypcji z dzwoneczkiem, tutaj także łapki w górę, komentarza. Udostępnijcie także filmik znajomym. No i co, zabieram się za otwieranie tej paczuchy.
Makulatura. Więcej makulatur. Jeszcze więcej. O, dużo więcej. O, jest coś widać. To na zielonego jest. Tu. O, już.
Pierwszą rzeczą taką drobniejszą to jest tutaj miarka. Jest ona tutaj metróweczka. Fajna miareczka jakaś na białą rybę, żeby coś sobie zmierzyć na szybko. Do wielka, znaczy do kartonu będzie szybciej. No i tu mamy odkażacz
Odkażacz.
dla ryb.
30 ml, tak?
No.
No, buteleczka.
Ale niewielka.
No, ale przydatna, tak? Do odkażania, do...
No, jak najbardziej przydatna.
No.
Odkażania ryby.
Co weźmiemy dalej?
No nie wiem, co tam uważasz.
Co to jest? Skopeks.
To jest
Wędkarski, 50 ml.
chyba do psikania, tak?
No tak, no w sztyfcie takim do psikania. Coś niuchasz?
No. Ładnie bardzo pachnie.
I co tam wyniuchałeś? Mhm. Pokaż. Skopeks.
Tak, do psikania tu.
Mhm, wędkarski. Mhm. Fajne, fajne. Melasę migdałową.
Jak najbardziej chyba tak, tak.
Melasa migdał.
No nie będę tutaj niuchał, ale no wiadomo, do czego służy, tak, do zalewania.
Czekaj, bo coś nie mogę zabrać tego. Poczekaj. O, teraz załapało nam. 50. O, załapało. O, duże 500 ml, nie?
No, tak trochę.
Kolejna melasa.
Kolejna melasa jest to,
Czosnek. Czekaj, najedziemy 500 ml. Melasa wędkarska, czosnek. Może tak. Mhm.
no, też również fajnie wielkościowa. To na dużo starczy. I tyle co było tutaj z dodatków, jak widzicie. To ostatni właściwie, można powiedzieć, że właściwie dodatek, choć nie do końca, to ja mamy klej na zanęt.
Naturalny, tak.
Naturalny, tak. Tak musimy z drugiej strony.
Czekaj, pokażemy jaki tu ładny, fajny odcień. No dobra. 200 gram.
No, fajny klej. Dajemy paczkę gliny wiążącej. 2 kg. Masz
Pokaż, jak ona wygląda. O, teraz. Mhm. Widać po opakowaniu, no. Mhm.
jedna paka taka i druga również tej samej gliny wiążącej. PotraFish.
Mhm. Również 2 kg.
Tak, tak. Dalej tutaj mamy glina kujawska, to jest z tego co wiem jakaś lokalna receptura gliny.
Teraz co? Glinę kujawską.
Nie wiem do końca, czym się ona charakteryzuje, ponieważ tak się bardzo w to nie wgłębiałem.
Ale no patrz, ona jest bardziej taka w czerwonawe podchodzi. Tamta była bardziej taka brązowa.
Mhm.
Mm. Mm. O,
Tak, możesz ty coś trochę.
rozpraszającą wziąłeś 2-kilogramową.
Dodatek do zanęt. Uniwersalna. O, też jakiś inny odcień ma niż ta poprzednia. Też widzę 2 kg. I też dwa opakowania widzę tu leżą.
Tak, dwa opakowania. To jest również drugie.
Mhm. Rozpraszająca.
Więc glina nam starcza na sporo czasu.
Mhm.
Zapasik granty.
O, zapełnia się karton.
I ostatnia.
Glina extra strong. Też 2 kg, tak? Mhm. O, jeszcze inny odcień ma ta glina.
Tak, ale też każda glina się charakteryzuje się tym, że jest po prostu inaczej, wiesz, kleista, to nie?
Aha, aha.
Z tego co płakam i można wyczuć. To trochę tego, jak widzicie, jest. Może wyjmę. Każda też glina, jak sobie dotkniesz, to też inna skleistość.
Takie niektóre bardziej takie może sypkie, może niektóre takie bardziej.
Niektóre takie rzeczne bym powiedział bardziej, z tego co ma odczuć.
Mhm, mhm. Ale to nawet ta rozpraszająca ma taką korpowatą strukturę. Mhm. O, a ten pstrąg? Strong już taki gładki w porównaniu z tym taki ziarnisty. Ten już jest grubo ziarnista. To na pewno, bo takie grube da się też. Chociaż chwilami to się wydaje, że nie. O, to też taka miałkowa. A ta to już w ogóle puch. Wędkarska wiążąca.
Teraz też wam powiem, że nie użyliśmy dowodów z tej firmy jeszcze. Jeszcze nie korzystaliśmy. Zobaczymy, jak się nas piszą nad wodą. Mam nadzieję, że jako dodatki będą całkiem spoko się wsypać. No i co? I to chyba na tyle w tym odcinku. Napiszcie, jak wam się ten odcinek podobał lub też może nie podobał. Pamiętajcie tutaj także o subskrypcji z dzwoneczkiem, łapce w górę, udostępnieniu filmiku znajomym i widzimy się już w kolejnych materiałach na kanale. Siema!